Hej, cześć, witajcie na kanale Pan Automacik. Dzisiaj napęd firmy Beninca, model Bull osiem M. Silnik i przekładnia, w sumie przekładnia w kąpieli olejowej. Bardzo fajny napęd. Rozbiorę go dla Was, pokażę, jak jest zrobiony. Nie wiem, czy aż tak bardzo go będę rozbierał, bo w środku jest olej, <clears throat> ale może, może się uda. Także zapraszam na film. Tak więc zaczynamy. Napęd jest do ośmiuset kilo. Bramę z wyłącznikami magnetycznymi. Bardzo proste rozwiązanie na wyłączniki magnetyczne. Wersja z encoderem. Wyłączniki magnetyczne. Pokażę Wam model wyłączników, także będzie można samemu sobie zamontować. Ogólnie te wyłączniki pasują do każdego modelu Beninki przesuwnego. Naprawdę u nas na Podlasiu ja stosuję praktycznie wszystkie automaty z wyłącznikami magnetycznymi. Także możemy zaczynać. Po zdjęciu tutaj tej obudowy mamy centralę. Bardzo prosta w obsłudze, naprawdę centrala z wyświetlaczem. Wszystko robimy przez przyciski. Naprawdę bardzo fajnie się oprogramuje. Instrukcja jest bardzo czytelna, menu naprawdę bardzo fajnie się go programuje. No i tak. Tak jak mówiłem, napęd, napęd jest w kąpieli olejowej. I, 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 i tyle. Trzeba odpiąć encoder. Napędy nie są tam y, przystosowane do wysokiej intensywności pracy, ale już y, jako trwałość to naprawdę jest bardzo fajnie. Enkodera w sumie nie będę zdejmował, albo zdejmę, to zobaczycie, jak jest zrobiony. Tutaj magnesu już nie będę ściągał, bo boję się, że go uszkodzę. No i zobaczcie, mamy czujnik, czujnik e, Hala, także bardzo fajnie.
Dawno mnie nie było. Dawno mnie nie było, ale mam strasznie dużo pracy. Dodatkowo robię u siebie coś tam na budowie. Także mam mało czasu na nagrywanie, ale może coś tam zacznę częściej wrzucać. Coraz dłuższe są dni, także i mi będzie trochę przyjemniej. Dobra, zdejmę. Zdejmę teraz silnik. Trzeba będzie zaczekać, aż trochę obcieknie olej. Ale jak zobaczycie, uszczelka. Zobaczcie. Oś silnika. Jaka gruba. Trochę kapie olej, ale naprawdę jest solidnie. Solidnie zrobiony. Oczywiście materiał nie jest sponsorowany. Także ten napęd idzie po prostu do klienta. A dla Was z ciekawości mogę go rozebrać i pokazać, jak jest zrobiony. Bo jeszcze nie było e, takiego napędu na kanale. Także jak jesteście ciekawi, to zobaczycie. E, dodatkowo później Wam pokażę, jak go podłączyć, skonfigurować, jakieś tam może opcje Wam po, powiem, jakie warto sobie tu przestawić. Pokażę, jak podłączyć fotokomórki, dodatkowo jakiś tam przycisk. Ale na razie budowa. <clears throat> Tak jak mówiłem, odetnę jeszcze tutaj kondensator. Podłączenie kondensatora to jest banalne, jak wymieniacie sobie po iluś tam latach. Brązowy z niebieskim nie ma znaczenia, niektóre kondensatory w ogóle nie mają oznaczenia kolorów, także nie ma co się przejmować. Tu zobaczcie, zlejemy olej. Olej to jakiś tam Castrol, coś takiego.
Dokładnie to chyba Castrol L P dwa. Coś tak, takie w specyfikacji. Dobra, mamy olej. Nawet sporo oleju jest. No i dobra, zdejmiemy teraz przód. E, powinno zejść. Jeszcze tak, o, tak bardzo nie rozbierałem tego siłownika. Także co do samego siłownika i awaryjności. Hmm, częściej tutaj jest problem z centralą, ale to jest związane z tym, że jest z tej strony duży e, otwór, przez które przechodzą kable. Także te miejsce warto sobie wypełnić e, druciakami metalowymi. Dzięki czemu to podpowiedział mi kolega właśnie z YouTube'a. Także to nie jest mój pomysł, ale bardzo, bardzo fajnie to się sprawdza. Można właśnie tymi druciakami to wypełnić metalowymi i wtedy, yy, wtedy po prostu nic nie przejdzie za bardzo, ani mysz, ani ślimak, ani mrówki, a nadal zachowujemy sobie wentylację. Bo tak naprawdę tutaj nie ma szczelności e, wysokiej, tak? Także wentylacja musi być zachowana. No i dobra, mam nadzieję, że się nic nie rozsypie. Nie wiem, czy jeszcze tu od wyłączników krańcowych nie trzeba zdjąć przypadkiem. Ale jeszcze odetnę. Zamawiając, można zamówić sobie, jak ma ktoś problem z wyłącznikami krańcowymi. Można sobie zamówić taki komplet magnetycznych. Czy u mnie, czy gdzieś indziej, ale i wtedy on pasuje do Bulla pięćdziesiąt, Bulla osiem, także bez problemu można sobie to zastosować. Ja ogólnie polecam.
No i dobra. <clears throat> Mamy rozebrane. Także zobaczcie. Wszystko jest na łożyskach. Wszystko jest na łożyskach. No pięknie jest zrobione. Tutaj zobaczcie, to koło jest ze stali. Także naprawdę napęd jest bardzo solidnie zrobiony. Zobaczcie sami. No pięknie. Wszystko jest w kąpieli olejowej. Także przekładnia ma, będzie miała bardzo długą żywotność. To jest naprawdę już sprawdzona konstrukcja. Naprawdę polecam. Zobaczcie. Pięknie to jest zrobione. No i co? Ogólnie to jest odlew aluminium. Tam z tyłu jest uszczelniacz, tutaj przychodzi uszczelka. No i tyle w sumie. W wersji nie w kąpieli olejowej ta część jest z plastiku, z jakiegoś tworzywa sztucznego. No i dobra, także zabieram się za składanie. Pokażę Wam, jak jest, jak podłączyć go i uruchomię, zaprogramuję, także zobaczycie.
No dobra. <clears throat> Także część mechaniczną mamy złożoną. Teraz część elektro-, elektryczna. E, tak jak mówiłem, jak wymieniacie kondensator, kondensator w tym modelu akurat jest, już Wam mówię, szesnaście mikrofaradów. Kondensator rozruchowy, także będziecie wiedzieć. Tutaj brązowy czy niebieski nie ma znaczenia. Encoder. Z encoderem jest taka sytuacja, że w tej centrali akurat można go wyłączyć, bo czasem zdarza się tak, że jak tutaj mysz tędy wejdzie, jak mysz wejdzie, to często przegryza właśnie te kable tutaj od, z tyłu od enkodera i brama wtedy bardzo dziwnie się zachowuje i wyświetla błąd enkodera. Także można go sobie wyłączyć. Wtedy po prostu brama nie ma spowolnień i nie działa funkcja przeciążeniowa. Dobra, enkoder mamy. Yy, no i tak. To by było w tej części na tyle. Teraz w następnej części pokażę Wam, jak podłączyć fotokomórki, jak skonfigurować napęd. Także zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.